Jaka była najbardziej nieprofesjonalna rzecz, jaka zrobił gabinet lekarski? Mój pięcioletni syn zwijał się z bólu. Wyglądało to na wyrostek. Wpadliśmy spóźnieni dziesięć minut, a recepcjonistka tylko rzuciła. Musi pan poczekać. Spóźnieni pacjenci idą na koniec kolejki. Powiedziałem, że mój syn ledwo stoi. Pokazałem jej, jak się garbi i trzyma za brzuch. Nawet nie podniosła wzroku z nad komputera. Tłumaczyłem, że był wypadek na drodze i przez to się spóźniliśmy, ale ona tylko wzruszyła ramionami i wskazała krzesła. Wszyscy w poczekalni patrzyli, jak mój syn osuwa się na fotel blady i zapłakany. Minęło dwadzieścia minut. Podszedłem znowu. On już się pocił, był biały jak ściana. Proszę, coś jest naprawdę nie tak, błagałem. Pański syn musi nauczyć się cierpliwości, rzuciła chłodno. Lekarz weźmie was, jak będzie kolej. Zapytałem, czy może chociaż pielęgniarka zmierzyłaby mu temperaturę. Pielęgniarka jest zajęta pacjentami, którzy przyszli na czas. Minęła godzina. Mój syn zwymiotował do kosza w poczekalni. Inni zaczęli się nami interesować. Jedna mama podeszła i szepnęła: nie wierzę, że każą wam tu siedzieć. Podszedłem znów do lady. Syn właśnie zwymiotował. Możemy już coś z tym zrobić? Westchnęła teatralnie. Dzieci chorują, po to tu jesteście. Podała mi ręczniki papierowe, jakby to miało coś załatwić. Syn leżał na dwóch krzesłach, prawie nieprzytomny. Starszy pan wstał i powiedział: to jakiś żart, dziecko potrzebuje pomocy teraz. Recepcjonistka rzuciła mu spojrzenie. Proszę nie ingerować w nasze procedury. Wyjąłem telefon, chciałem dzwonić po karetkę. Nie można tu dzwonić na sto dwanaście. To przeszkadza innym pacjentom. I wtedy mnie ruszyło. Chce mi pani powiedzieć, że nie mogę wezwać pomocy? Polityka gabinetu, powiedziała, pokazując malutką kartkę z regulaminem. Jeden tata zaproponował, że zawiezie nas na S O R. Syn już nie płakał, bo nie miał siły. Usta miał blade, głowa mu opadała. Zabrałem go. W aucie niemal nie reagował. W szpitalu pielęgniarka triage tylko spojrzała na niego i zawołała lekarzy. W kilka minut był już podpięty pod kroplówkę. Robili mu badania. Jak długo ma takie objawy? Spytał lekarz. Około czterech godzin, odpowiedziałem. Gabinet pediatry nas kazał czekać. Lekarz spoważniał. Cztery godziny z tymi objawami? Dwadzieścia minut później był już na stole operacyjnym. Chirurg przyszedł po wszystkim. Wyglądał poważnie. Wyrostek był o krok od pęknięcia. Infekcja już się rozprzestrzeniała. Zamarłem. A co by było, gdybyśmy zostali dłużej? Sepsa, nawet śmierć, powiedział cicho. Zdążyliście w ostatnim momencie. Całą noc siedziałem przy nim, patrzyłem, jak śpi, podłączony do aparatów. Rano z wypisem, zdjęciami z operacji i wizytówką prawnika wróciłem do gabinetu. Recepcjonistka była ta sama, zdziwiona, że mnie widzi. O, wrócił pan. Przełożyć wizytę? Położyłem papiery na ladzie. Mam pytanie. Kiedy skończyła pani studia medyczne? Jej uśmiech zniknął, gdy czytała raport. To nie ja decyduję, ja tylko trzymam się zasad. A twoje zasady mogły zabić moje dziecko. Powiedziałem i pokazałem zdjęcia z operacji. Wybiegła kierowniczka. Proszę, porozmawiajmy na osobności. Nie, odpowiedziałem głośno. Każdy tu powinien wiedzieć, co może się stać przez taką politykę. Kierowniczka już prawie błagała. Zmienimy wszystko, przysięgam, to się więcej nie powtórzy. Zgadza się, bo zgłaszam to do izby lekarskiej, ubezpieczyciela i na każdy możliwy portal. Recepcjonistka szepnęła trzęsącym się głosem. Nie wiedziałam, że to aż tak poważne. To właśnie problem, odpowiedziałem. Nie byłaś w stanie tego ocenić. Dwa tygodnie później zadzwonili. Wprowadzili nowy system nagłych przypadków i przeszkolili cały personel recepcji od nowa.